Cześć! Zachwyca Cię wygląd kół dwudziestocalowych, ale nie chciałbyś płacić za drogie opony i felgi. Mam dla Ciebie rozwiązanie. Pokażę Ci cztery stylistyczne triki, dzięki którym Twoje siedemnastocalowe felgi będą wyglądały jak osiemnastocalowe. Oszukaj oko i ciesz się sportowym wyglądem. Kształt szprych to w tym przypadku klucz do sukcesu. Wybieraj felgi, których ramiona są smukłe i sięgają aż do samego rantu obręczy. Optycznie przedłużają one felgę poza jej rzeczywistą granicę, maksymalizując postrzeganą średnicę. Unikaj felg, których ramiona kończą się wyraźnie przed zewnętrznym rantem. A jeśli chcesz uzyskać agresywny efekt, szukaj wzorów deep concave. Mocno zagłębiony środek wydłuża ramiona pod kątem i dodaje masy. Kolor ma ogromne znaczenie. Jasne kolory zawsze wydają się większe. Dzieje się tak, ponieważ mocno kontrastują z czarną oponą, odciągając wzrok od zewnętrznej obręczy koła. Uważaj na czarne felgi, choć sportowe, w ruchu optycznie gubią się w cieniu i na tle opony, wyglądając na mniejsze. A jeśli już czarne, to koniecznie z polerowanymi rantami. Ten jasny akcent odbija światło, tworząc iluzję większej średnicy i smuklejszych ramion. A teraz coś, co powoduje, że to nie felga się powiększa, ale jej ekspozycja. Kluczowy element to opony niskoprofilowe. Im niższa ściana boczna opony, tym więcej powierzchni koła przypada na felgę. Redukując ilość gumy, automatycznie sprawiasz, że całe koło wydaje się bardziej sportowe i większe. To najskuteczniejszy wizualny trik. Ale uwaga! Nie zawsze zalecany z powodu ingerencji w rzeczywistą średnicę koła. Ostatni trik, ale ważny. Postaw na felgi z małym, dyskretnym dekielkiem i minimalną częścią centralną. Im mniejsza część montażowa, tym więcej optycznego miejsca pozostaje na długie ramiona i design. To potęguje wrażenie większej średnicy. Chcesz optycznie powiększyć koła? Postaw na długie, proste ramiona, polerowany, jasny kolor i opony niskoprofilowe. Ten zestaw cech da Twojemu autu sportowy wygląd. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie felgido kropka p l. Do zobaczenia.